Cześć wszystkim, z tej strony Jacyn. Dzisiaj piątek, siódmego kwietnia, czyli krwawa łaźnia na świecie Nomada. Z góry pozdrawiam gracza Lumera, yy, który próbował mnie ubić tancem z podwójną gierką i magiem, bijąc Sabeka nawet nie potrafi mnie ubić, więc... Klasa sama w sobie.
sto.
Dobra, wbijam. Czekaj, wszystko mam? Wszystko, wbijam.
No ja też mam wszystko, dobra.
Pony z Equestrii, w sumie mógłbym go na kurwę wziąć, ale nie jestem pewny.
Kogo bić? Kogo bić?
No, tego.
Pony z Equestrii ubij.
Dobra, biję Lumera, elo. Gdzie on jest? Dobra, biję Lumera.
On mnie będzie dobijał ten cel.
To czekaj, to panego biorę.
Pony z Equestrii.
On przeklęte na mnie.
Ej!
Na niego.
Kuciako... Kuciapkowa czy jakoś tak, weź mm, tego.
Klątwa on.
Japony bije.
Dobra, to biorę, biorę Lumera.
Niech weźmie Nevetorniego.
Japo Japonego zaatakowałem.
Nie mogę złowić Lumera.
Ale nie wiem, czy z nim ugram, kurde.
No, śmieć.
Przeklęty na mnie założył.
Mam go.
Kurwa, to za śmieć!
No ja chyba z ferworem padnę, bo już nie mam płonki.
Ogarnijcie to, że fr frajer miał po trzy ruchy na mnie nawet.
Trzy klątwy Nevetorniemu.
Dobra, Lumer w mieście.
Ja też.
Hmm.
No ja też będę. Ja pierdolę.
<laughs> Ej, on mnie podwójną gierką bił iks de. Kogo bić?
Czaisz, czwarta klątwa.
Ja pierdolę.
Ej, cicho, bo mogę na ferworze paść.
Dobra, biorę panego.
No.
Ej, ja zostałem sam, zostaję sam na łaźni, iks de.
No jestem ja jeszcze. O kurwa, krytyk mi wyjebał.
Jak, jak, po, jak pony na mnie tak. Dwa razy klątwa i trzy razy zamro.
Ej, ja chyba z ferworem jeszcze padnę, bo mam pięćdziesiąt osiem procent, mam dwadzieścia cztery i nie mam płonki.
Dobra, klepię go.
Ej, dwanaście procent, ja mam trzydzieści cztery. Proszę unik bez krytyka.
Leży pony.
Jak kurde pony ze mną Urana tak przegrywał w pizdę, a tutaj kurde dostaję.
Legendarny T H C wszedł. Ej, padnę chyba na perworze. Mam dwanaście, on ma osiem. Dobra, chuj F. Ej, jak nie padnę, to loda sobie zrobię.
Biję. Dobra, biję T H C.
Kurwa, padłem ty. Na perworze.
O piąta klątwa, on ma pojedynczą klątwę, tak siada.
Jebie tej gości. Idę wbijać osiem trzy.
No.
Mhm. <laughs> Pony z Equestrii. Na razie coś pumpka, jebać fubu somać. Szeroki idzie, magiem idzie.
Mam go.
Lumer idzie magiem.
To lipa. Ej, on przedłuża specjalnie, pewnie mnie numer będzie bił.
Dobra.
Zamro w pierwszym hicie, ja pierniczę.
Na następną łaźnię będę miał osiem trzy. Z Sebekiem.
Kurde, ja z magami mam problem, mogę go nie bić. <laughs> Przedłuża, żeby Lumer przyszedł chyba.
Lumer idzie, biegnie już.
Andrel idzie teraz, Andrel idzie.
Ej, weź mu handel daj. Handel mu tam daj, e.
No idę, idę właśnie, próbuję tak.
User disconnected from your channel.
I Szeroki idzie.
Daj Lumerowi handel.
Lumerowi czy Andrelowi?
Lum, yy, Andrelowi, Andrelowi.
Wojtkowi dam.
Nie no, daj temu. Andrelowi.
Wojtek rozmawia z N P C. Na R L-owi dałem.
No to pod koniec daj.
Anulował. Fiperu. O, Fisia, Fisi dam.
O, Fisia.
<laughs> Fisi dam handel.
Mhm.
Odwróciła. Rozmawia z N P C.
Czekaj, czekaj. O, a ja se pójdę zrobić coś fajnego.
Jaki Fisia ma nick? Szybko.
Y, uzależniona, nie, czekaj, to było coś tam.
Napisz do niej, żeby biła Lumera, weszła i biła... O.
Napisać jej, żeby biła Lumera, tak?
Złapał mnie.
Kto?
Lumer.
Mhm. Ona ma, czekaj, ociekające nie. Jestem jak narkotyk chyba, no.
Jest po R C X D. C B K dostałem.
Nie ugrasz go?
No co ty, C B K dostałem na start.
O kurwa. Dobra, to kapa i po...
Leży!
U, ubiłeś go?
<laughs>
Ubiłeś go? Pierdolisz, że go ubiłeś.
Biję, biję Fiperu.
Mhm. Na kurwę ich ty.
To ładnie.
Ja, o, co to się stało? Aha, w C B K w pierwszym hicie.
A masz double gierkę?
Nie, trutam go biję.
To zajebiście. Ty Syroki już wyszedł.
Truta najlepsza na wszystko, nie?
Dotyk do stu. Ja pierdolę. To ładnie, to ładnie.
Ale tobie czy, tobie czy jemu?
No jemu, ja nie mam dotyku, jeszcze zamro. Jest po R C już. Leżę.
Leżysz?
Mhm, nie ma szans. No dotyk, ja pierdolę.